Witamy Państwa po krótkiej przerwie międzysezonowej. Choć pierwszego września nie kojarzy nam się dobrze, to jednak dla nas pierwszego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego oznaczał start edycji jesiennej rozgrywek Superligi Rzeszów. O tym, co nas czeka w nowej edycji, opowiada Daniel Moskal, koordynator naszych rozgrywek.
Inaugurujemy rundę jesienną rozgrywek Superligi. Jakieś nowości nasz koordynator przygotował?
Witam serdecznie wszystkich w nowym sezonie, jesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Grzegorz tu zadał pytanie, czy jakieś nowości są. Grzegorz, jesteś w tym sztabie, <laughs> więc sam sobie możesz odpowiedzieć, ale dla was, szanowni widzowie i czytelnicy, co z nowości? Na pewno są nowe drużyny, na pewno sędzia ma nową koszulkę. <laughs> Nie no, będzie dopiero miał, bo to musi, musiał inną koszulkę sobie musiał inną, bo niebieską ma superligową, nowe piłki. I nie wiem, jak drużyny to zaakceptują, jeżeli nie, no to za dwa tygodnie kupimy też nowe piłki. dwanaście drużyn, każdy z każdym jedenaście meczów do połowy listopada, środy gramy. No i co? No i bawimy się. Emocje muszą sięgać zenitu. Mam nadzieję, że sportowo determinacja, zawodowstwo, amatorstwo, będzie wszystko w Superlidze Rzeszów.
Faworyt według koordynatora?
Ciężko mi powiedzieć, zobaczymy, tam jest drużyna na biało, oni mają zaplanowane niby wygrać te rozgrywki. Zobaczymy do końca meczu.
Mecz inaugurujący nasze rozgrywki w edycji jesiennej to spotkanie Kormedu Lubaczów z Ideo kropka P L. Do przerwy notujemy wynik dwa jeden dla Kormedu, a w drugiej części meczu Kormed dorzuca jeszcze do swojej puli cztery bramki i ostatecznie kończymy wynikiem sześć jeden. W drugim meczu dnia K S Beer Lovers Rzeszów podejmuje debiutanta naszej ligi Tuzy Team Rzeszów. Mimo tego, iż K S Beer Lovers po pierwszej połowie prowadził trzy jeden, ostatecznie notujemy wynik cztery do czterech.
Jedyny jadalny człowiek. Łap. Ła, łapcie nogę.
Jedziesz teraz! Masz Krystiana po lewej, masz Krystiana! Dobrze!
Nagrałeś?
No.
W trzecim spotkaniu dnia Druk Pingwinek pewnie pokonuje Galacticos z Rzeszów w wymiarze sześć do jednego, a po pierwszej połowie prowadzili już trzy do zera. Bezpośrednio po meczu wywiadu udzielił dla nas zawodnik Druku Pingwinek Maciej
Zostaje.
Staje kapitan.
Decowski, Niemiec.
Tak, zostaje standardowo.
Tonąco okręt.
Eee, rozpoczynacie nowy sezon jesienny, liście nam spadły. Eee, wygraną dość pokaźną sześć jeden. Piękna bramka już na samym początku z rzutu wolnego, prosto widły. Eee, cóż możesz powiedzieć o tym spotkaniu?
No, spotkanie jak zawsze, pierwsza kolejka, nie wiadomo czego się spodziewać po przeciwniku, natomiast dzisiaj jeden z naszych zawodników, Krzysiu Głowacz, formę ma, jak utrzyma formę na cały sezon, to oj, może być grubo. Naprawdę bardzo dobrze zagrał dzisiaj, dwie piękne bramki z rzutów wolnych, widać, że piłka mu siedzi. No mecz jak mecz, szybko prowadziliśmy dość e, trzy zero, później e, stracona bramka na trzy jeden, troszkę się wkradła nerwowość, ale bramka na cztery jeden w zasadzie zamknęła ten mecz i później już tylko trzeba było kontrolować. Myślę, że zasłużone zwycięstwo. No i gramy dalej.
Eee, widziałem, macie nowe stroje. Eee, możesz zaprezentować jeszcze raz.
Dokładnie, się zdejmę.
No.
Dokładnie, nowe stroje, także nowa jakość.
Sponsor się e, popisał, prawda?
Tak jest, sponsor Druk Pingwinek. Także czekamy na, na, na kolejne mecze.
Dobra, dzięki wielkie i powodzenia.
Dzięki.
W czwartym spotkaniu dnia odnotujemy najwyższy wynik kolejki, a mianowicie dwanaście do trzech i to zwycięstwo notuje drużyna Tęczy, która wygrywa z naszym debiutantem ligowym Szarotką. Spotkanie Mebluj Dom kropka p l z Extreme Rzeszów jest dostępne w naszej relacji live. Zapraszamy do oglądnięcia. My tylko powiemy, iż Mebluj Dom kropka p l wygrywa to spotkanie trzy do dwóch. W ostatnim meczu dnia również mamy występ debiutanta naszych rozgrywek, a mianowicie drużyny Fun Football. Jednak emeryci Rzeszów, z którymi przyszło się im zmierzyć, od samego początku zawiesili wysoko poprzeczkę, bo już po pierwszej połowie wygrywali z drużyną Fun Football pięć do zera, a ostatecznie emeryci kończą to spotkanie wynikiem osiem do jednego.
Ten mnie prosił, bo biedny sędzia. A z Albanią wygrają jutro?
Remis będzie.
Remis?
U, faulu nie było, ale zabolało. Auto.
Petarda!